Witam Was serdecznie. Wracamy do tematu kamieni. Dzisiejszy materiał będzie poświęcony takiemu kamieniowi jak apatyt, który swoją nazwę otrzymał z języka greckiego apato, oznaczającego oszukiwać, zwodzić i łudzić. Dlaczego? Ponieważ bardzo często bywa mylony z innymi minerałami. Jest on minerałem z gromady fosforanów występujących we wszystkich typach skał praktycznie na całym świecie. Jego barwa przechodzi od takiej przezroczystej poprzez białą, niebieską, fioletową do żółtej i żółto-zielonej. Co ciekawe, to barwę apatytu można zmienić poprzez jego ogrzewanie. Jego właściwości uzdrawiające należy podzielić tutaj ze względu na rodzaje też apatytu. I jeśli chodzi o apatyt niebieski, ten kamień zmniejsza osłabienie tkanki łącznej, powoli obniża też gorączkę, działa regenerująco, przyspieszając gojenie się złamań i pomaga przy zapaleniu stawów, osteoporozie i krzywicy. Z kolei apatyt turkusowy jest optymalny przy przeciążeniu ścięgien i wiązadeł. Przyjemnie też chłodzi przy gorących lub opuchniętych stopach. Przeciwdziała też zmęczeniu. Z kolei apatyt zielony łagodzi dolegliwości ze strony stawów, artretyzmu i rwy kulszowej, łagodzi swędzącą wysypkę, też łagodzi napięciowe bóle głowy i ramion i wspiera tworzenie chrząstek, kości i zębów. Natomiast apatyt żółty wpływa na tworzenie się okostnej, wspiera tworzenie kości i chrząstek, skuteczny jest przy zapaleniu stawów i mobilizuje rezerwy energetyczne, pomagając w stanach wyczerpania. Zmniejsza również opuchliznę przy zmiażdżeniu. Jeśli chodzi o właściwości duchowe, też można je tutaj posegregować, jeśli chodzi o poszczególne rodzaje apatytu. I tak, ponownie wracając do apatytu niebieskiego, ten kamień pomaga przy braku siły po dużym wysiłku, wzmacnia samoświadomość i umożliwia skuteczne wyrażanie siebie, dzięki czemu łagodzone są problemy z mową. Z kolei apatyt turkusowy daje uczucie lekkości oraz pomaga zwalczyć niechęć i duchową ospałość. Także pobudza naszą taką twórczą duchowość. Z kolei apatyt zielony oczyszcza umysł i rozjaśnia nasze myśli, ożywia i pomaga przy stanach wyczerpania, więc jest bardzo wskazany przy pracach. Apatyt żółty z kolei zmniejsza złość i troski, wyrównuje rozczarowania i wahania nastroju, motywuje i odświeża w stanach depresyjnych.
Natomiast jeśli chodzi o właściwości magiczne apatytu, no oczywiście jest ozdobą piękną ołtarza. Noszony apatyt przy sobie ułatwia komunikowanie się z innymi ludźmi i nawiązywanie kontaktów. Biżuterię z tym kamieniem z kolei oraz samorodki tego kamienia dobrze, aby nosiły przy sobie osoby, których praca polega na przekazywaniu wiedzy, wymaga skupienia i rozwiązywania skomplikowanych zadań oraz warto go wykorzystywać przy rytuałach na zdanie wszelakich egzaminów. I wtedy oczywiście ten kamień przy egzaminie mieć ze sobą. Jeśli chodzi o pielęgnację, to kamień ten ładuje się energią słoneczną. Może być noszony, moi drodzy, w kieszeni, w torebce. Apatyt niebieski i zielony jest odpowiedni do masażu. Apatyt niebieski i zielony też są odpowiednie do tworzenia kręgów kamiennych. Jeśli chodzi o kształt strukturalny, jest on sześciokątny. Tak dla Waszej informacji, jeśli byście chcieli sprawdzić, jaki pasuje do Was kształt strukturalny. To tyle na temat tego kamienia. Zapraszam oczywiście do kolejnych. Do usłyszenia i do zobaczenia.